Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tym świętym poranku, gdy pierwszy promień słońca rozświetla niebo, zapraszam Cię do wspólnej, potężnej modlitwy do naszego niebiańskiego obrońcy, świętego Michała Archanioła. W tych trudnych czasach, gdy ciemność próbuje zagościć w naszych sercach, potrzebujemy Jego mocy i ochrony bardziej niż kiedykolwiek. Święty Michale Archaniele, książę wojsk niebieskich, najpotężniejszy z aniołów, staję dziś przed Tobą z pokorą i ufnością. Ty, który stoisz u bram nieba z płomiennym mieczem, który pokonałeś Lucyfera i jego upadłych aniołów, wysłuchaj mojej modlitwy w ten świątobliwy poranek. Wzywamy Cię, potężny wodzu zastępów anielskich, przyjdź do nas ze swoją niebiańską mocą. Niech Twoja obecność wypełni mój dom, moje serce i mój umysł. W tym szczególnym czasie poranka, gdy rozpoczynamy nowy dzień, prosimy Cię o Twoją szczególną opiekę i wstawiennictwo. Święty Michale, Ty, który nosisz zbroję światła i prawdy, który dzierżysz miecz sprawiedliwości i tarczę wiary, stań przy mnie. Pozwól mi poczuć Twoją potężną obecność, która odpędza wszelkie złe moce i przynosi Bożą ochronę. Niech Twoja moc, która pokonała szatana, będzie moją tarczą w każdej minucie tego dnia. W tym porannym czasie, gdy świat budzi się do życia, ja budzę się do modlitwy. Święty Michale, Ty, który jesteś strażnikiem Kościoła i obrońcą wszystkich wiernych, weź mnie pod swoje potężne skrzydła. Niech Twoja anielska moc przeniknie każdy aspekt mojego życia, przynosząc światło tam, gdzie jest ciemność, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz i siłę tam, gdzie jest słabość. Wzywam Cię z całą mocą mojej wiary, wiedząc, że Twoja odpowiedź będzie natychmiastowa i potężna. Ty, który stoisz najbliżej tronu Bożego, zanieś moją modlitwę przed oblicze Najwyższego. Niech każde słowo tej modlitwy będzie jak kadzidło wznoszące się ku niebu, docierając do Bożego serca przez Twoje święte wstawiennictwo. Święty Michale Archaniele, w tej godzinie szczególnej potrzeby przychodzę do Ciebie jako do mojego niebiańskiego obrońcy. Twój płomienny miecz jest symbolem Bożej sprawiedliwości i ochrony, a Twoja tarcza odbija wszelkie ataki złego. Proszę Cię, otocz mnie swoją niebiańską mocą.
W tym dniu, który się rozpoczyna, bądź moją niewidzialną tarczą. Gdy wychodzę z domu, gdy przemierzam ulice tego świata, gdy staję przed wyzwaniami codzienności, chroń mnie swoją anielską mocą. Niech Twój płomienny miecz odpędza ode mnie wszelkie złe moce, pokusy i zagrożenia, zarówno te widzialne, jak i niewidzialne. Potężny Książę Wojska Niebieskiego, Ty, który stoisz na czele zastępów anielskich, udziel mi dziś szczególnej łaski, odwagi i siły. W momentach zwątpienia, gdy ciemność próbuje wędrzeć się do mojego serca, bądź moim światłem. W chwilach słabości, gdy pokusy stają się silniejsze, bądź moją mocą. Święty Michale, Ty, który zwyciężyłeś Lucyfera w wielkiej bitwie niebieskiej, pomóż mi zwyciężać w moich codziennych bitwach. Każde wyzwanie, każda trudność, każda przeszkoda, niech będą pokonane przez Twoją potężną interwencję. Wzmocnij moją wiarę, gdy jest słaba. Podnieś mnie, gdy upadam, prowadź mnie, gdy gubię drogę. W tym szczególnym dniu proszę Cię o ochronę mojego umysłu przed złymi myślami, mojego serca przed goryczą i nienawiścią, mojej duszy przed zwątpieniem i rozpaczą. Niech Twoja obecność będzie jak płaszcz światła, który okrywa mnie od stóp do głów, chroniąc przed wszelkim złem i niebezpieczeństwem. Archaniele Boży, który jesteś wykonawcą Bożej sprawiedliwości, pomóż mi rozpoznawać dobro i zło w moim życiu. Daj mi mądrość w podejmowaniu decyzji, siłę w przeciwstawianiu się złu i odwagę w wyznawaniu mojej wiary. Niech Twoja niebiańska moc wspiera mnie w każdej chwili tego dnia. Święty Michale Archaniele, teraz zwracam się do Ciebie z prośbą o szczególną ochronę dla mojej rodziny. Tak jak chronisz Kościół Święty swoją potężną mocą, proszę, rozciągnij swój płaszcz ochronny nad moim domem i wszystkimi, których kocham. Najpierw proszę Cię o opiekę nad moimi rodzicami. Osłoń ich swoimi skrzydłami, oddal od nich wszelkie choroby i niebezpieczeństwa. Niech Twoja anielska moc wspiera ich w każdym kroku, dodaje sił w trudnościach i przynosi ukojenie w cierpieniu. Chroń ich duszę przed zwątpieniem, a ciała przed słabością. Potężny obroń, proszę Cię o szczególną ochronę dla moich dzieci. W świecie pełnym zagrożeń i pokus, bądź ich niewidzialnym strażnikiem.
Odpędzaj od nich złe towarzystwo, chroń przed nałogami i niebezpieczeństwami współczesnego świata. Niech Twój miecz sprawiedliwości broni ich niewinności i czystości serc. Archaniele Boży, otocz swoją opieką mój dom. Niech będzie twierdzą nie do zdobycia dla wszelkiego zła. Oddal od niego kłótnie i nieporozumienia, wypędź smutek i przygnębienie. Niech Twoja obecność napełni każdy kąt mojego domu światłem, pokojem i harmonią. Spraw, aby mój dom był miejscem, gdzie Boża miłość kwitnie, a wiara rośnie. Święty Michale, proszę Cię również o opiekę nad moimi przyjaciółmi i wszystkimi, których spotykam na swojej drodze. Broń ich przed pokusami tego świata, przed zwątpieniem i rozpaczą. Niech Twoja moc będzie dla nich tarczą w chwilach próby, a Twoje światło przewodnikiem w ciemności. Potężny wodzu zastępów niebieskich, pomóż mi być źródłem światła i nadziei dla moich bliskich. Naucz mnie, jak chronić ich swoją modlitwą i miłością, jak być dla nich wsparciem w trudnych chwilach. Spraw, aby nasza rodzinna miłość była silniejsza niż wszelkie przeciwności losu. Święty Michale Archaniele, Ty, który stoisz najbliżej Bożego Tronu, przedstawiam Ci teraz moje najpilniejsze prośby i błagania. W tym szczególnym momencie modlitwy proszę Cię o wstawiennictwo w sprawach, które najbardziej ciążą na moim sercu. Potężny Książę Nieba, proszę Cię o łaskę uwolnienia od wszelkich duchowych i materialnych przeszkód w moim życiu. Swoim płomiennym mieczem rozetnij węzły problemów, które wydają się nie do rozwiązania. Pomóż mi przezwyciężyć trudności finansowe, zdrowotne i zawodowe, które stoją na mojej drodze. Archaniele Światłości, błagam Cię o szczególną. Ty, który jesteś tak blisko Boga, zanieś tę prośbę przed Jego tron. Wierzę w moc Twojego wstawiennictwa i ufam, że przez Twoją interwencję otrzymam potrzebne mi łaski. Święty Wodzu zastępów anielskich, proszę Cię o błogosławieństwo obfitości w moim życiu. Niech Twoja niebiańska moc otworzy przede mną drzwi nowych możliwości, przyniesie uzdrowienie tam, gdzie jest choroba, przyniesie rozwiązanie tam, gdzie jest problem i przyniesie światło tam, gdzie jest ciemność. Potężny obroń, proszę Cię również o łaskę duchowego wzrostu i wewnętrznej przemiany.
Pomóż mi uwolnić się od wszystkiego, co mnie oddala od Boga, od złych nawyków, toksycznych relacji, negatywnych myśli i destrukcyjnych zachowań. Niech Twoja moc pomoże mi stać się lepszym człowiekiem. Święty Michale, Ty, który znasz wartość czasu wiecznego, proszę Cię o łaskę mądrego wykorzystania każdej chwili mojego życia. Spraw, aby moje decyzje prowadziły mnie do świętości, a moje czyny przynosiły chwałę Bogu. Niech każdy dzień będzie krokiem w kierunku nieba. Święty Michale Archaniele, pragnę całkowicie zawierzyć się Twojej świętej opiece. Przyjmij moje oddanie i uczyń mnie swoim szczególnym podopiecznym w tym dniu i przez wszystkie dni mojego życia. Potężny Książę Zastępów Niebieskich, dziękuję Ci za każdą otrzymaną łaskę, za każdą wysłuchaną modlitwę, za każdą chwilę Twojej świętej ochrony. Wierzę głęboko, że moje prośby zostały wysłuchane i że Twoja niebiańska moc już działa w moim życiu. Oddaję Ci wszystkie moje sprawy, troski i radości. Poświęcam Ci moje myśli, słowa i czyny. Niech każdy mój oddech będzie modlitwą uwielbienia, a każdy krok świadectwem wiary. W Twoje ręce składam moją przeszłość, ze wszystkimi ranami i porażkami, moją teraźniejszość, ze wszystkimi wyzwaniami i trudnościami, oraz moją przyszłość ze wszystkimi marzeniami i nadziejami. Święty Michale Archaniele, Wodzu Niebieski, proszę Cię o ostatnie błogosławieństwo na ten dzień. Pobłogosław moje zamiary i plany. Pobłogosław moją pracę i odpoczynek. Pobłogosław moje spotkania i rozmowy. Niech każda chwila tego dnia będzie przeniknięta Twoją świętą obecnością i ochroną. Ufając w potęgę Twojego wstawiennictwa i moc Twojej opieki, wchodzę w ten dzień z nadzieją i odwagą. Wiem, że pod Twoją opieką jestem bezpieczny, że z Twoją pomocą pokonam wszelkie trudności, że przez Twoje wstawiennictwo otrzymam potrzebne łaski. Na zakończenie tej modlitwy, jeśli czujesz w sercu poruszenie i pragniesz regularnie otrzymywać więcej takich modlitw, zapraszam Cię do zasubskrybowania naszego kanału. Zostaw też swoją intencję w komentarzu. Będę się modlił w Twojej intencji. Pamiętaj, że święty Michał Archanioł zawsze czeka na Twoje wezwanie. Szczęść Boże!